Czy w Polsce jednak demokracja nie działa tak, jak powinna? Czy demokracją wycieramy sobie twarze tylko wtedy, kiedy jest nam wygodnie? Być może. Powiem Wam, że dziś wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że partia Polexit nie została chyba dobrze potraktowana przez prywatne medium, jakim jest Super Express. No zrobiła się awantura, krzyki, domaganie się swoich praw, ale to wszystko za chwilę Wam pokażę. Jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, zostawcie proszę łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A teraz już nie przedłużając, zaczynamy. Zapraszam. No dobrze, ale zanim pokażę Wam słynne nagranie, najpierw tak pokrótce powiedzmy sobie, czym jest partia Polexit. Polexit to partia polityczna, której powołanie ogłosił w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego w Parlamencie Europejskim prezes Kongresu Nowej Prawicy Stanisław Żółtek. czternastego marca tego samego roku został zarejestrowany sądownie. I jak się okazuje, mają poparcie wśród ludzi, gdzieś tam ta polityka unijna wielu ludziom się zwyczajnie nie podoba. Patrzą na Wielką Brytanię, która jako pierwsza pokazała, że można to zrobić i świat się nie skończy, w sensie wyjście z Unii. Wiadome jest, że jak ktoś głośno mówi źle o Unii Europejskiej, że nie podoba mu się taka forma, w jaką się przekształciła, to jest nazywany ruską onucą czy ruskim trolem. No, politycy w tej kwestii są mistrzami. Oni nie mają co robić, tylko jak dzieci w piaskownicy za każdym razem wyzywają się wzajemnie od ruskiej agentury. No dobra, ale do brzegu. Do czego ja zmierzam? Na dniach, teraz nie wiem dokładnie, czy to było wczoraj, czy wcześniej, odbyła się debata w Super Expressie. Zaproszeni zostali przedstawiciele wszystkich tych komitetów, czy tam partii, ale nie zaproszono Polexitu. Puszczę Wam całe nagranie, obejrzyjcie to sobie. No i wiecie, czy prywatne media mają prawo zapraszać kogo chcą? Tak. Czy według mnie wszystkie partie powinny się wypowiedzieć, żeby polski odbiorca miał prawo wyboru? Oczywiście. Czy ludzie mogą czuć się oszukani, że media wybierają za nas, na kogo można ewentualnie zagłosować? Powinni czuć się oszukani. I teraz jedni mają e, tego człowieka, co wtargnął za wariata. No nie wiem, no nie powiem, może szalone to było. A drudzy, moim zdaniem, dość słusznie zauważyli, że gdyby nie wtargnął, to wiele osób nie miałoby szansy się w ogóle do, o nich dowiedzieć. I faktycznie, jeśli mamy demokrację, to ludzie powinni mieć prawo wyboru pomiędzy wszystkimi uczestnikami tego wyścigu. Oczywiście jestem świadoma tego, że nie są to media publiczne, więc mogą sobie robić co chcą. Jednak kurczę, jakaś przyzwoitość dziennikarska powinna się w nich odezwać. Skoro można było zaprosić Biedronia, to dlaczego nie tego pana? Oczywiście nie chciałam tutaj obrazić pana Perkowskiego z Polexitu, bo wiem, Że zestawienie z Biedroniem kogokolwiek może być obraźliwe, tak samo jak z Różą Thun. I tak sobie myślę, że jak nie będą robić tak zwanej zadymy, to będą pomijani przez większość mediów. Pamiętacie sytuację z Konfederacją. Co prawda tutaj chodziło o media publiczne, ale właśnie takim samym podejściem chcieli ich wyciszyć. I generalnie jak, jak widać, można krzyczeć z jednej strony T V PiS, a z drugiej mieć podobne praktyki. No tak po ludzku wydaje mi się, że niezaproszenie wszystkich kandydatów jest zwyczajnie nieuczciwe. Co innego jest, jak ktoś się nie zgodzi na przyjście, jak na przykład Rafał Trzaskowski do kanału Zero na debatę kandydatów na prezydenta Warszawy, a co innego takie jakieś chamskie pominięcia. A ty nie jesteś nikim ważnym, więc nie masz prawa głosu. Zobaczcie, jakie szanse w tej niby demokracji mają ludzie zwykli, zwykli ludzie, aby zmienić coś w tym kraju. No z takim podejściem mediów nie mają za bardzo szans. Taka właśnie jest e, demokracja. Jeśli nie masz przychylności mediów, nie masz dużych zasobów finansowych, to twoje zdanie w tym kraju się nie liczy. Bo jak patrzę sobie, kto reprezentuje partię Polexit, to mam takie wrażenie, że to chyba właśnie tacy zwykli Polacy umęczeni tym, co się dzieje. Oczywiście nie mówię, że ja ich tutaj popieram, bo wiecie, że ja to żadnej partii nie popieram. Jednak posłuchajcie, kim są członkowie yy, tej partii. Jest tam ekonomista, lekarz dentysta, pracownik socjalny, technik technologii chemicznej, trener sportu, pracownik biurowy, emeryt, nauczyciel historii, geolog, rolnik, architekt wnętrz, księgowa, kierowca samochodu dostawczego. I wiecie, oczywiście nie wymieniłam wszystkich, jednak co można wywnioskować, że są to ludzie, którzy raczej nie zgadzają się z tym, co się teraz e, dzieje. Gdzieś tam chcą stawić opór negatywnym decyzjom Unii Europejskiej i rzekomo mają do tego prawo, bo mamy demokrację. Każdy z nas może sobie startować, ale nie każdy z nas będzie miał przychylność mediów i sztab ludzi pompujących kasę w naszą promocję. Bo jeśli faktycznie media podchodziłyby do tematu uczciwie, jeśli promowałyby tych wszystkich ludzi tak samo, jeśli nie miałyby swoich faworytów, tylko dawałyby ludziom samodzielnie podjąć decyzję, to myślę, że wielu ludzi próbowałoby swoich sił, aby coś w tym kraju zmienić. Bo zobaczcie, już nieważne, czy się zgadzamy z partią Polexit, czy też nie, jednak nie powinniśmy obywatelom Polski odbierać możliwości wyboru. Media kiedyś miały jakąś taką misję, a teraz albo trzeba im płacić, żeby napisały o tobie cokolwiek, albo mieć spore znajomości. I o ile nie obchodzi mnie świat celebrytów, influencerów, oni jak chcą, to niech płacą. Jednak jeśli chodzi o to, kto będzie nas reprezentował, nas jako naród, to powinniśmy mieć prawo do rzetelnej informacji w tym zakresie. I wiecie, tutaj nieistotne jest, jaka byłaby to partia, czy Lewica, czy P O, czy Konfederacja, czy właśnie ten Polexit. Jeśli będziemy pozwalać na takie tuszowanie rzeczywistości, to jak mamy wyciągać trafne wnioski i podejmować decyzje samodzielnie?
My nie podejmujemy decyzji, bo nam się wydaje, że tak trzeba. My decyzje podejmujemy po tym, jak media właśnie takiego pokroju zrobią nam wodę z mózgu, a na końcu wcisną nam swoje racje tak, że będziemy myśleli, że decyzja należy do nas. Otóż nie. I tutaj właśnie taki dowód na to wszystko. Także póki media będą miały takie właśnie podejście do mniejszych partii, przy korycie ciągle będziemy mieć te same gęby, które co kilka lat obiecują gruszki na wierzbie, a w rzeczywistości nie robią nic, żeby było lepiej. Z Kaczyńskiego i Tuska śmiano się już w latach dziewięćdziesiątych i minęło ponad trzydzieści lat, a oni nadal co chwilę obiecują, że zmienią kraj na lepsze, a ludzie łykają jak pelikany. No nic, dajcie znać, kochani, czy według Was to, co robią media, jest uczciwe względem wyborców, czy nowe partie polityczne, bez siatki powiązań, bez większych pieniędzy, ale może z jakimiś ideałami, mają szansę przebicia w Polsce? Czekam jak zwykle na Wasze opinie w komentarzach, a ja Was buziam. Pa!